Bożemu zaufa, wesprze go Pan Bóg i modlitwy słucha. Gdy krew i woda serca się polały, Bóg miłosierdzie obmył świat ten cały. Więc uwielbiajmy miłosierdzie Boże w każdym strapieniu. Więc uwielbiajmy w każdym strapieniu i o każdej porze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego pragnę, aby przez te dziewięć dni sprowadziła duszę do zdroju mojego miłosierdzia, by zaczerpnęły siły i ochłody i wszelkiej łaski, jakie potrzebują na trudy życia, szczególnie w śmierci godzinie. W każdym dniu przyprowadzisz do serca mego odmienną grupę duszy i zanurzysz je w tym morzu miłosierdzia mojego. A ja te wszystkie dusze wprowadzę w dom Ojca mojego. Czynić to będziesz w tym życiu i przyszłym. I nie odmówię żadnej duszy niczego, którą wprowadzisz do źródła miłosierdzia mojego. W każdym dniu prosić będziesz Ojca mojego przez gorzką mękę moją o łaski dla tych dusz. Odpowiedziałam: Jezu, nie wiem, jaką Ty nowennę, jak tą nowennę odprawić i jakie dusze wpierw prowadzić w najlitościwsze serce Twoje. I odpowiedział mi Jezus, że powie mi na każdy dzień, jakie mam duszę wprowadzić do swojego miłosierdzia i Jego serca. A dziś wprowadź mi dusze kapłańskie i dusze zakonne. Zanurz je w niezgłębionym miłosierdziu moim. One dały mi moc i przetrwanie gorzkiej męki. Przez nich, jak przez kanały, spływa na ludzkość miłosierdzie moje. Zdrój Bożej miłości w sercach czystych gości. Skąp w miłosierdziu morzu promienie, jakie nigdy nie zgasną. Jezu najmiłosierniejszy, od którego wszystko, co dobre pochodzi, pomnażaj łaski w duszach kapłanów, zakonników i zakonnic swoich, aby godnie i owocnie pełnili obowiązki w Twojej winnicy, a wszystkich innych pobudzili słowem i przykładem do należytej czci miłosierdzia Bożego na wieki.
Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia na grono pracowników swej winnicy, na dusze zakonników i zakonnic, które są przedmiotem szczególniejszego umiłowania Syna Twojego, a naszego Pana Jezusa Chrystusa. Obdarz ich mocą błogosławieństwa swego i udziel szczególniejszego światła, aby mogli należycie przewodzić innym na drogach zbawienia i sprowadzić na nich miłosierdzie Twoje. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, dla Jego bolesnej męki, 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święta nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święta nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święta nieśmiertelny.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. O najmiłosierniejszy Jezu, Twoja dobroć jest nieskończona, a skarby łask nieprzebrane. Ufam bezgranicznie Twojemu miłosierdziu, które jest ponad wszystkich, wszystkie dzieła Twoje. Oddaję się Tobie całkowicie i bez zastrzeżeń, ażebym w ten sposób mógł żyć i dążyć do chrześcijańskiej doskonałości. Pragnę szerzyć Twoje miłosierdzie poprzez pełnienie dzieł miłosierdzia, tak względem duszy, jak i ciała. Zwłaszcza starając się o nawrócenie grzeszników, niosąc pociechę potrzebującym pomocy, chorym i strapionym. Strzeż mnie, o Jezu, jako własności Twojej i chwały Twojej. Jakkolwiek czasami drżę ze strachu, uświadamiając sobie słabość moją, to jednocześnie mam bezgraniczną ufność Twoje miłosierdzie. Oby wszyscy ludzie poznali nieskończoną głębię Twojego miłosierdzia i zaufali i na wieki wysławiali Twoje miłosierdzie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Święta siostro Faustyno Kowalska, święty Janie Pawle drugi, błogosławiony księże Michale Sopoćko, Pan z wami. I was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Nasze plany i nadzieje, co zniweczy raz po raz, tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas.